Witajcie, dzisiaj zaczynamy nową playlistę, a mianowicie diody. I dzisiaj mamy taki filmik, w którym będziemy sobie porównywać, czym, czym mamy dio-, czym jest dioda jedna, a czym druga. Ale to już powiem, jakie to będą diody. I dodatkowo dzisiaj sobie omówimy jedną z tych diod. No a później użyjemy sobie jeszcze dwóch diod i zrobimy ciekawy obwód. No to zapraszam. Odcinek dwudziesty dziewiąty. Dioda prostownicza. No to zaczynajmy z naszą diodą. No ale jak mamy playlistę diody, to warto byłoby wiedzieć, z jakimi diodami w ogóle będziemy mieć tutaj do czynienia. No na razie tak zupełnie wystarczą nam tylko dwa rodzaje diod, czyli dioda prostownicza oraz dioda świecąca. I w tym odcinku zajmiemy się tą pierwszą, czyli diodą prostowniczą. Jak w ogóle rozpoznać taką diodę prostowniczą? No to no tutaj akurat przy-, pokazałem, yy, właśnie do kamery te niektóre diody prostownicze. To tutaj dla porównania dam diodę świecącą, żeby było widać różnicę. O! Tu już jest tutaj tak poustawiam. O! I tu już widać, że te diody świecące się bardzo różnią od tych diod właśnie prostowniczych. Więc to raczej nie powinno nas sprawić kłopotu odróżnienie jednej od drugiej. No to teraz tradycyjnie, skoro nowy komponent, no to warto byłoby wiedzieć, jaki ma symbol na schemacie obwodu. Otóż nasza dioda prostownicza ma taki symbol. O, taki trójkącik, pionowa kreseczka i przewody. Dioda L E D będzie miała bardzo podobny symbol, ale o tym będzie już w następnym odcinku. No i właśnie tutaj właśnie, yy, to właśnie jest, jest różnica, czy damy kreskę tutaj, czy damy kreskę tutaj. Bo jakbyśmy obrócili ten symbol do góry nogami tak jakby, no to to już by powstało coś innego. Bo akurat z diodami jest tak, że ich podłączenie właśnie ma znaczenie, bo diody są zrobione z takiego materiału półprzewodzącego. Wiemy, co to jest półprzewodnik, bo to mówiłem w odcinku numer sześć. No więc wiemy, że jak podłączymy ją na odwrót, to po prostu nie będzie nam działała. Więc tutaj za chwilę narysuję symbole, jakie są na tej diodzie. I tutaj mamy wtedy plus, czyli anodę, a tutaj minus, czyli katodę. I tak zawsze będziemy oznaczać nasze diody prostownicze. No ale zaraz, zaraz. Jak jeszcze pewnie niektórzy zauwa-, zauważyli właśnie, na tej diodzie jest taki pewien pasek. O, tutaj już pokażę, ale pewnie widać ten pasek. Taki czar-, malutki czarny paseczek tutaj. O, tutaj tak samo.
No więc którą stronę właśnie tej diody pokazuje ten czarny właśnie paseczek? Otóż jak mamy naszą diodę, o tutaj narysuję ją i pierwszy przewód i drugi przewód, to ten pasek zawsze będzie po tej stronie, gdzie jest minus. No czyli katoda. No oczywiście jak wiemy, prąd płynie od anody do katody, czyli w tą stronę. Więc idzie tak najpierw przez strzałkę, a potem przez kreskę. A co będzie, jak podłączymy diodę na odwrót? Bo tak wiemy, że jest podłączona prawidłowo. Jak podłączymy ją na odwrót, taką diodę, to, by to będzie użyła takiego określenia, że ona jest podłączona zaporowo. Bo to jest, załóżmy, że to będzie taka jakby, taka jakby zapora właśnie dla tego trójkąta, że prąd nie, mo-, nie może przepłynąć dalej. Nie może przepłynąć przez ten trójkąt, bo się prąd zatrzymuje na tym, tej właśnie kresce. Mamy sobie prąd i tylko tutaj nie popłynie już dalej, nie popłynie, bo, bo mamy naszą taką jakby zaporę. Więc będę mówił właśnie, że się jest podłączona zaporowo nasza dioda. Teraz możemy sobie zrobić takie łatwe pewno określenie właśnie, jak ktoś jest właśnie wzrokowcem i właśnie lubi tak zapamiętać właśnie jak widzi jakiś kolorowy rysunek, no to to będzie dla niego bardzo łatwe. Mamy naszą diodę i ten pasek po prostu, to jest po prostu, o widać, gdzie, gdzie jest kształt po prostu minusa. No i to właśnie jest strona minusowa właśnie tej diody, więc to można sobie w ten sposób skojarzyć. No bo muszę tak samo jako nazwa, że jak jest katoda, to tutaj mamy tą kreseczkę, która też, te, to też jest właśnie taki znak jak minus. Więc tak sobie tak samo można skojarzyć. No to teraz możemy sobie przejść do diody prostowniczej w praktyce i przy okazji pomierzymy sobie troszkę naszym multimetrem. No to bierzemy płytkę, bierzemy jedną diodę prostowniczą, ona ma taki kod i to jest jeden N cztery jeden cztery osiem. I teraz tak, i teraz bierzemy sobie naszą baterię i bierzemy sobie jeszcze przewody od multimetru. O, teraz klip z baterii i multimetr. I chyba to będzie tyle. Nie, jeszcze będzie rezystor jeden kilo ohm. To już go przygotujemy. Ale zdaje się, że minie sporo czasu, zanim go znajdę, więc wezmę rezystor sto ohmów. O, tutaj mamy taki rezystor. No to teraz będziemy mogli zmontować sobie nasz obwód. Przewody dajemy na bok, bo będą zastępowały i multimetr tak samo. No i budujemy nasz obwód z tych oto komponentów. Weźmiemy sobie jeszcze przewody, no i montujemy. No to zaczynamy od klipsu baterii. No to jest klips, no i teraz dajemy Pierwszy przewód od plusa do jakiegoś otworu. Z tego otworu prowadzimy, z tego rzędu, przepraszam, prowadzimy rezystor do jakiegoś kolejnego innego otworu i potem w ten sposób podłączamy naszą diodę. I potem od diody idzie przewód do minusa. I tak wygląda nasz obwód. I za chwilę będziemy podłączać baterię. To najpierw odepnijmy niebieski przewód. I, ale w ogóle muszę wam powiedzieć, że nie ma na razie znaczenia, jak podłączymy naszą diodę, czy podłączymy tak, czy na odwrót. Bo zaraz będziemy i tak mierzyć yy, właśnie prąd, jaki płynie w tym obwodzie. Jeżeli dioda będzie podłączona źle, czyli zaporowo, to wtedy prąd będzie wynosił zero amperów, to jasne. No inaczej to coś tam, mam nadzieję, że nam wyjdzie. No to teraz wystarczy przewody dać na i skala i mierzymy. No to przewód i teraz ustawiamy skalę i mierzymy. Tylko najpierw, bo tutaj już musiałem, musiałem nawet krokodylki dać do tych przewodów, bo są w takim fatalnym już niestety stanie. To je e, tak przyczepię właśnie w ten sposób. To będzie nam łatwiej zmierzyć. O! Że jedną do tego niebieskiego, a drugą do początku diody. I teraz ustawiamy na, dam na dwieście miliamperów, bo nie wiem, co nam wyjdzie. O, to damy na większą skalę. I wychodzi zero przecinek zero sześć miliamperów. Jest z minusem, czyli podłączyłem multimetr na odwrót. To teraz spróbujemy podłączyć diodę naszą na odwrót. Zobaczymy, co się stanie. No to teraz możemy podłączyć na odwrót diodę, jest już podłączona. I oczywiście znowu do niebieskiego, do diody i mierzymy. dwadzieścia miliamperów. I tym razem pokazuje nam zero przecinek zero zero, czyli wychodzi nam, że dioda jest teraz podłączona zaporowo. No to możemy wyłączyć multimetr, przewody możemy odpiąć i teraz zrobimy sobie jeszcze jakiś obwód. Teraz pomierzymy sobie napięcie. Teraz możemy zrobić w ten sposób. Na razie jest dioda połączona na odwrót, więc i tak na razie nie przewodzi prądu. Możemy schować ten multimetr. Teraz wezmę, wezmę ten lepszy, bo tamten dobrze mierzy yy, właśnie napięcie. No i możemy mierzyć. No to multimetr, przewody i ustawiamy teraz skalę, damy na dwadzieścia i będziemy teraz sobie mierzyć. Najpierw zrobimy tak, że podłączymy sobie nasze przewody. Tak jak będziemy mierzyć napięcie przed diodą, a później za naszą diodą. Oczywiście teraz podłączę ją na odwrót, żeby była ok podłączona. No to teraz dajemy przed diodą jedną nóżkę przed tym i drugą tak. O. Około ośmiu woltów będzie, tak przybliżymy sobie. I teraz mierzymy za diodą, yy, że teraz do, do tego przewodu od diody.
I tutaj mamy około siedmiu woltów. I tutaj już widać, że właśnie to napięcie za naszą diodą jest mniejsze niż to przed naszą diodą. Teraz możemy już odłączyć to, multimetr możemy zgasić i możemy odstawić. No tak, o, o tej diodzie właśnie prostowniczej i o ich parametrach to jeszcze będzie dosyć dużo. Dlatego zdecydowałem się podzielić to na dwa odcinki. Następny odcinek właśnie będzie o parametrach i funkcjach tej diody właśnie. I potem już będzie dioda L E D. No a tak to na dzisiaj to już możemy się pożegnać. No jeszcze mam nadzieję, że w następnym odcinku jeszcze się jeszcze dzisiaj wyślemy. No to mam nadzieję, że podobał wam się dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobało, polubcie ten filmik i zasubskrybujcie nasz kanał. No bo im więcej subskrybentów, tym oczywiście lepsze obwody będziemy robić i będziemy robić ich więcej. No to do usłyszenia.